Siemanko widzowie, ostatnio dużo dzieje się w CS-ie, dlatego pomyślałem, że opowiem trochę szerzej, jak ja widzę obecną sytuację na rynku Steam, zwłaszcza pod kątem inwestycji. Także zaczniemy sobie od update'u, jakim była zbrojownia. Jest ona od 3 października, także minęło już 10 dni. No i wraz z nią dostaliśmy nowe kolekcje, nową skrzynkę, tutaj breloki, naklejki. I oprócz tego dostaliśmy tam duży update też samego CS-a, ale ja już nie będę się w to zagłębiał. I tak jak tu możemy zobaczyć, mamy tu maksymalnie 5 przepustek. Ja z początku myślałem, że 5 przepustek jest tylko na jednego gracza, ale okazało się, że można je po prostu zdobywać te 40 gwiazdek i potem usuwać tą przepustkę i tak sobie farmić na okrągło. I z tego właśnie powodu mamy już taką ilość różnych skinów, że ich ceny też są już praktycznie śmieszne. Dla przykładu w operacji Broken Fang mieliśmy kolekcję kontroli, z której mogliśmy zdobyć AWP Fade. No i jak widzimy, mamy jej 11,5 tysiąca. I kiedy ta kolekcja się skończyła, już nie można było zdobyć tej AWP, no to ona chodziła bodajże za 1500 dolarów. A obecnie M41S mamy już ponad 5000, a minęło 10 dni. Więc myślę, że jeżeli ta operacja ma trwać jeszcze co najmniej 3 miesiące do tego, powiedzmy 1 stycznia 2025, to tych skinów będzie ogrom i raczej nie będą za dużo warte. Obecnie na Steamie tą M4 możemy kupić już za 2350 zł. Więc jak tu sobie możemy zobaczyć, no cena leci i myślę, że będzie lecieć. Myślę, że może nawet dobić do 1500 zł. Jeżeli dalej wszystko pójdzie tak, że ludzie będą po prostu masowo wykupywać te gwiazdki, to ta cena może nawet spaść poniżej 1000 zł. Ja sam kupiłem tylko dwa pasy i raczej nie planuję dokupować więcej. Uważam, że ta cała zbrojownia będzie bardzo, bardzo mocno przeinwestowana. Zwłaszcza, że no, jest to praktycznie jak operacja, więc no, ludzie się na to rzucili i wykupują właśnie wszystkie kolekcje, jak popadnie. Jak dla mnie Valve podeszło do tej całej sprawy bardzo sprytnie. Zaktualizowali właśnie tą grę z tym pasem, dodali aktualizację, kiedy mamy teraz sporą ilość graczy. No i oczywiście zbliża się też okres świąteczny, więc tych graczy będzie jeszcze więcej. I to oczywiście dla nich oznacza większe zyski. I dodatkowo za miesiąc mamy też rozpoczęcie Majora w Szanghaju, więc możemy się oczywiście spodziewać kapsułek i paczek z kolekcjami. Więc taki gracz, wchodząc na przełomie listopada i grudnia, właśnie będzie miał do wyboru albo sobie wybrać tą zbrojownię, albo kupić kapsułki z Majora. I myślę, że tutaj może się zdarzyć powtórka z sytuacji z RMR-a, kiedy to właśnie kapsułki po długiej przerwie były masowo z RMR-a kupowane. A potem jak pojawił się Stockholm, to właśnie mało kto chciał w niego inwestować. Jak tu możemy zobaczyć, jak kapsułki właśnie z RMR-a na przełomie tego 2021 roku leciały po prostu w dół i potem utrzymywały się już tylko na tych 60 groszach. A w pojemniki właśnie ze Sztokholmu nikt nie chciał właśnie za bardzo inwestować. Cena potem leciała już tylko w górę. Także myślę, że może się też pojawi taka sytuacja, jak właśnie wyjdzie teraz ten major w Szanghaju. Większość ludzi zainwestowała właśnie teraz w tą kolekcję zbrojeń. Więc jak na tą kolekcję wydadzą większość pieniędzy, to raczej już nie będą chcieli wydawać na kupno tego Viewer Passa i wydawanie znowu na kapsułki. Także ja na przykład no, teraz będę czekał i na razie po prostu poczekam, aż wyjdzie właśnie ten major w Szanghaju i wtedy zobaczę, jak rynek zareaguje, czy właśnie bardziej ludzie znowu przerzucą się na ten major, a zostawią tą zbrojownię, czy może odwrotnie. I wtedy właśnie będę myślał o inwestycjach. Kolekcje skrzynki, skrzynka w sumie oraz breloczki weszły na rynek Steam. Mam właśnie nową kolekcję graficzną, kolekcję sportu i świeżego powietrza oraz kolekcję Overpass i dodatkowo skrzynkę galerii. Jeżeli ktoś właśnie nabił na samym początku te gwiazdki i wymienił, no to można zobaczyć, że można było sobie właśnie nieźle zarobić na tej skrzynce, bo chodziła po 20 zł, potem oczywiście no supply tu widzimy się zwiększył. Obecnie na rynku jest jej 60 tysięcy i cena powolutku leci w dół. Także jeżeli ktoś chciałby sobie tą skrzynkę galerii kupić, to radzę poczekać, bo im dłużej ta skrzynka będzie tam dostępna do wykupu za te gwiazdki, tym ta cena będzie lecieć i lecieć w dół. Z kolekcji graficznej tutaj, no dziwo, raczej nikt za bardzo nie chce otwierać dla tej AWP. Widzę, że tylko są 3 na rynku. Ale najtańszy skin jest za 85 groszy, też nie ma ich jakoś za dużo. W porównaniu oczywiście do kolekcji tego sportu, to już widać, że otwiera się jej znacznie większą ilość, bo już najtańsze skiny są po 50 groszy. I potem mamy kolekcję Overpass.
Też widzę, że tutaj całkiem sporo jest jej otwieranej. No ale tutaj z tych trzech kolekcji właśnie kolekcja ta sportu i Overpass ma najlepsze skinki, dlatego myślę, że tutaj one będą dwie najbardziej otwierane. I to jest tak, w którą kolekcję włożyć więcej gwiazdek? No ja szczerze raczej rozłożę wszystko porówno. Nie będę tutaj którejś kolekcji kupował więcej. Bo myślę, że na przestrzeni lat może się stać tak, że właśnie ta AWP z tej kolekcji graficznej okaże się, że jest jej bardzo mało i ona będzie właśnie droga. Ale no tak jak mówię, ja tutaj raczej będę rozkładał te gwiazdki porówno pomiędzy te kolekcje. I raczej będę się starał je wszystkie rozłożyć nie tylko na kolekcje, ale również na te breloczki i kapsułki, tak żeby mieć z każdej rzeczy co najmniej po 2-3 skiny. Ja osobiście zatrzymam się właśnie na tych dwóch pasach, tak jak mówiłem, i nie zamierzam właśnie dokupować więcej ich. Poczekam, aż ceny poszczególnych przedmiotów się ustabilizują na rynku i zobaczę też, jak sytuacja będzie wyglądać po wprowadzeniu tych kapsuł z Majora w Szanghaju. I dopiero wtedy podejmę decyzję, czy właśnie bardziej zainwestować w zbrojownię i dokupić tych pasów, czy może już odpuścić sobie tą zbrojownię i skupić się na Majorze. Także to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym filmie.